Dobry wieczór, dobry wieczór. Nie za późną wieczorową, niedzielną porą, wieczorna, niedzielna pogadanka. Było śniadanko, było, a mam nadzieję, że udane było, że w ogóle niedziela była wasza udana. <clears throat> Moja była bardzo udana, była w pracy. Była fantastyczna. Czuję drżenie ud na samą myśl o tym, że tam byłem. <laughs> Taka perwersja. <clears throat> Tak się bardzo kocha pracę, że brr, ciary przychodzą, ale <laughs> e, no, pogadajmy sobie. Jestem w trakcie gotowania gulaszu, który też nagrywam. Już po raz kolejny nagrywam wam gulasz, tym razem w troszkę wersji zmienionej, żeby było, że nie jestem nudny z tym gulaszem. A ja lubię gulasz w ogóle. Bo gulasz można dodawać do wszystkiego, moi drodzy. Do kaszy, placki ziemniaczane sobie można zrobić, więc wtedy jest placek po węgiersku, można sobie z ziemniakami pierdzielnąć gulaszyk, można sobie tak rozcieńczyć trochę wodą z bulionem i zrobić zupę gulaszową. Różne wersje są, ale nie o gulaszu dzisiaj. No co możemy sobie zaproponować na spokojny, niedzielny wieczór? Jak widzicie, wieczór już zachodzi, tak. Ciepły dzień był w ogóle w Birminghamie, nie tylko. No więc co spokojnego, jaki temat? Żeby tak na spokojnie ostudzić emocje przed nowym tygodniem, to może o uchodźcach? O, bardzo dobry temat. Ej, a teraz sobie, znaczy nie tyle dworuję, co sobie szydzę. A szydzę sobie dlatego, że od wczoraj B B C nadaje kolejny swój fantastyczny reportaż i materiał na temat e, uchodźców, e, którzy, mm, no bo wiecie, ostatnio była ta akcja, że Włochy postanowiły zamknąć, a tak w ogóle w tle Sade leci, Sade, Sade leci, no, no ordinary love, bo nie ma zwykłej miłości, no ordinary love, no, no, no. E, słyszycie? Ja słyszę, najważniejsze, że ja słyszę. E, <laughs> e, bo ostatnio Włochy zagroziły, że, że zamkną porty, że właściwie chcą zamknąć porty dla uchodźców e, z Afryki, którzy przez Libię na pontonach przedostają się do, e, do Włoch. I jest ich już tak dużo, że Włochy już nie mogą, mają potąd i nie chcą więcej. Austria zamknęła granicę na wypadek, gdyby z Włoch to wszystko, całe towarzystwo ruszyło na północ, to mówią, ne, ne, my nie chcemy. Podobno Szwajcaria też sobie patroluje już granicę, w razie jakby co. Chociaż Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej, dzięki Bogu. Dla niej oczywiście, nie dla nas. E, I no. I no i, no, no i co, zobaczcie, ledwo tydzień temu Włochy zagroziły, że zamkną porty dla uchodźców z Afryki. To już powstają fantastyczne reportaże, prawie godzinne materiały, bardzo rzetelnie zrealizowane przez telewizję B B C, która oczywiście jest lewacka, jak większość telewizji. No i, i, i co? I, i tam jest pokazane, w ogóle ja wam pokażę, samego reportażu wam nie pokażę, ale wam opowiem, jak on wygląda. Ano, zaczyna się od tego, że, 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 jest się, że, że reporterka razem z kamerzystą są na łodzi ratunkowej, znaczy w sensie tej, która ratuje, e, włoskiej zresztą, e, która jest, e, która ratuje uchodźców płynących przez Morze Śródziemne, e, o dziwo czternaście mil od e, wybrzeża libijskiego. Się daleko zapuścili, nie? Czyli właściwie ratują ich zaraz po wypłynięciu.
Oczywiście takie szczęście miała reporterka, że akurat natrafiła na łódź przepełniony ponton, e, przepełniony ponton mężczyznami oczywiście, e, ale znaleźli jedno dziecko w międzyczasie, które mogli pokazywać i to samo dziecko było pokazywane potem przez cały reportaż. To samo jedno dziecko, bo kurwa nawet mu śpioszków nie zmienili. Tylko było przekazywane z rąk do rąk, raz, miała, raz go miała jedna pani, potem inny pan, jako tatuś zapłakany no, po drabince wchodził, kurwa z tym samym dzieckiem. Trzeba być debilem, żeby tego, no, nie, no nie bez obrazy, ale no, no naprawdę trzeba być ślepym, żeby tego nie zauważyć. I oni taki ordynarny kit ludziom wciskają. Ale nie, poczekajcie. I akurat pani reporterka miała takie szczęście, że trafiła na moment, w którym ta łódź płynęła przepełniona tymi uchodźcami i akurat się przewróciła cała. A przewróciła się na takie coś, że siedziało sobie tam iluś tych panów na, na jednym, na jednym, że tak powiem, na jednej burcie tej łodzi z nogami w wodzie i zrobił sobie i, i, i pum, jak na trzy cztery. I się przewróciło. I się zaczęli topić wszyscy tam, zaczęli rzucać im te kamizelki kuloodporne, a w tle głos pani mówiący, większość z tych uchodźców afrykańskich nigdy nie widziała morza ani oceanu, oni nawet nie potrafią pływać. Tu wielki dramat się rozgrywa na tych wodach libijskich. Kurwa, jak ja pamiętam, jak zaczęli płynąć trzy cztery lata temu, to te statki ratowano w okolicach, yy, na wodach włoskich, w okolicach Sycylii. Potem się przesunęli lekko na środek Morza Śródziemnego, a teraz są już czternaście mil od wybrzeża libijskiego. I tam ich ratują. Niedługo ich będą ratować, zanim wsiądą na łodzie. Bo taka jest prawda. No tak, niedługo ich zaczną ratować, zanim wsiądą na łodzie. Ja pomijam już fakt, że powinni założyć obozy dla uchodźców yy, na terenie Libii. Wynająć teren od rządu libijskiego. Dać im kasę. Tam ich trzymać. No ale ja jestem utopijny przecież i jestem prawicowcem, więc... No i teraz tak, dalszy, dalszy wydźwięk e, samego reportażu jest następujący. Pani z kolei się nagle pojawia na Sycylii, gdzie ci uchodźcy głównie przyjeżdżają. I mówi o nas- wzrostu, wzroście nastrojach, nastrojów, e, uwaga, teraz uwaga, bo to jest ważne, o wzroście nastrojów nacjonalistycznych w Europie, we Włoszech też. Idzie akurat, film, jest filmowana idąc sobie ulicą wzdłuż muru, na którym nagle są pokazane trzy swastyki namalowane sprayem. Takie miejsca wyłapują. Wiecie, to daje przekaz temu odbiorcy. Kurwa, jaki faszyzm, jaki nacjonalizm i w ogóle, co się tam dzieje. Potem reszta reportażu jest taka, że pokazują ośrodek dla uchodźców, gdzie czternasto-, piętnasto- i szesnastoletni chłopcy z Bangladeszu, którzy na tym filmie wyglądają na dwudziestocztero-, pięcio- i dwudziestosześcioletnich chłopców, ale to już inna historia. Opowiadają o tym, jakie mają marzenia, jakie cele i plany wiążą z Europą. Oczywiście mówią w swoim ojczystym języku z tłumaczem, bo ani jeden nie mówi po angielsku, nawet już po włosku, to po włosku to nawet nie, nie wymagamy.
Pani reporterka kiwa ze zrozumieniem głową i prawie płacze. Potem pani reporterka znajduje dwie dziewczyny, z, dwie panie z Nigerii. Z Nigerii, to jest kraj objęty taką wojną, że naprawdę muszą stamtąd uciekać. Z Bangladesz podobno zresztą też. Znajduje dwie panie z Nigerii, które obydwie chcą być kosmetyczkami, dlatego przyjechały do Włoch, bo tu jest przyszłość w Europie, a w Nigerii jest wojna. Będę sobie dworował, będę, to jest okrutne, ja wiem, ale słuchajcie, robią nas w chuja jak tylko po prostu, aż miło patrzeć. Znaczy, nie wiem, może was, mnie nie. Bo ja oglądam i wyłapuję wszystkie te elementy. Łącznie z tym, że tam oczywiście przedstawiono chłopaka o imieniu Lorenzo, Włocha, który jest w grupie aktywistów, którzy sprzeciwiają się masowej imigracji do Włoch. Pokazali go w, oczywiście w bardzo niekorzystnym świetle, pokazali go w, na tle filmowanych gdzieś obozów kondycyjnych dla jakichś bojówek, gdzie wielcy mięśniacy biali oczywiście ćwiczą, uczą się bicia kijami i tak dalej. Pokazują, to jest ta młodzież włoska, która jest nacjonalistyczna bardzo i ona nie chce tych biednych czarnych uchodźców. No szkoda, że nie pokażą tych biednych czarnych uchodźców, jak okradają włoskie domy, gwałcą włoskie kobiety, podpalają farmy, jak im się, prawda, nie da pracy, bo nawet nie, że zapłaci, tylko nie da im się pracy. Bo takie historie to ja słyszę od znajomych, którzy we Włoszech mieszkają. Dramat. No i teraz tak, słuchajcie, w, no i co, kogo oni chcą urobić w ogóle? Bo tak jak mówiłem o pogadance, w, w pogadance porannej, jak, jak do Scotta opowiadałem, no to co, to będziemy teraz wszystkich przyjmować, im za wszystko płacić, a my będziemy co, żreć yy, gówna, czy może, nie wiem, polować na, yy, na, na, na szczury, żeby mieć co zjeść? Bo do czego to zmierza? Przecież, słuchajcie, takie gigantyczne fundusze socjalne krajów europejskich idą na, na utrzymanie tej całej hordy, która tu przyjechała i przyjeżdża nadal. Jaki to ma cel, to, to my wiemy, że to ma cel rozpierdol Europy, ale w pewnym momencie, jeżeli, bo jest taka wielka nienawiść też do białych, że biali są takimi rasistami i tak dalej, że biali się, ostatnio był właśnie wypadek w Birminghamie, że gość popluł e, matkę z dzieckiem, e, krzycząc, e, oczywiście, e, oczywiście tak zwany ciapaty, czyli, czyli Azjata, krzycząc do niej, że biali nie powinny się rozmnażać. No moje pytanie, dla, gdybym ja tak został potraktowany, bym go zadał pytanie, a kto będzie płacił twoje benefity? Z, z czyich podatków będą płacone? Twoich, jak ty nie pracujesz? No ale oni nie myślą tymi kategoriami. No. Wiecie, mm, taka moja refleksja, zresztą dzisiaj też po rozmowie z jednych z moich dobrych znajomych, z którym mam zamiar zacząć nagrywać też wspólne filmiki, będą ciekawe, ale na razie nie zdradzam szczegółów, bo to tak, bo to ma być niespodzianka już. Refleksję po wizycie Trumpa w Polsce, na której ów kolega był. I mówi, że z przerażeniem widział po prostu tłum ludzi, którzy Właściwie bezrefleksyjnie, w taki sposób wiwatowali, że cokolwiek by nie było, jego uwagę zwróciło to, że Trump w pewnym momencie powiedział, że nie wolno dopuścić do tego, aby Rosja i Iran zagrażali pokojowi na świecie. I tłum szalał! Warszawa szalała! A kolega mówi, co tak mówi, no ja miałem taką refleksję, a od kiedy Iran zagraża pokojowi na świecie? No. A ludzie łykają rzeczy bezrefleksyjnie. Ta bezrefleksyjność mnie niesamowicie, mm, niesamowicie spina, bo yy, jestem po, mm, po yy, oglądaniu sobie, yy, ponieważ leżałem zdechły i chory, to miałem czas na oglądanie filmów. I oglądałem sobie między innymi, przypominając, bo bardzo lubię, film pod tytułem Pianista. Pewnie y, wielu z was widziało, jeżeli nie widzieliście, znajdźcie sobie, na YouTubie jest ogólnie dostępny, można sobie zobaczyć. E, Pianista, w którym, e, bo co mnie w tym filmie, ja widziałem kilkadziesiąt razy już, w tym filmie najbardziej fascynuje mnie proces gotowania żaby, jaki tam występuje, a mianowicie to, jak e, od momentu, kiedy wkroczyły wojska niemieckie do Warszawy, cała rodzina właśnie Władysława Szpilmana, aż do momentu, kiedy wywożą ich do Treblinki, jak przechodzi proces ich powolnego urabiania. Oni cały czas nie wierzą w to, co się dzieje, a jednocześnie poddają się wszystkiemu, co każą im robić. Zabierają im mieszkanie, zabierają im pieniądze, zabierają im wszystko, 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 a oni cały czas zgadzają się na to, wierząc, że będzie dobrze. Tak w dużym skrócie. Zobaczcie film, to sami zwrócicie uwagę na, na moment, tu podpowiem, zwróćcie uwagę na motyw dwudziestu złotych. Pieniądze, chodzi o pieniądze, dwudziestu złotych. Ten motyw tam jest pięknie pokazany. Co na początku te dwadzieścia złotych znaczyło dla tej rodziny, a co znaczyło na samym końcu. I tak jest też teraz. Rozmawiając z ludźmi, widzę, że niektórzy mówią, słuchaj, ale to, co ty mówisz, albo to, co wieszczą niektóre alternatywne media, to jest, to jest tak nieprawdopodobne, że to nie może być możliwe. To nie jest możliwe, to jest nieprawdopodobne. Nie, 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 nie. Nie? Gdybyście zapytali kogoś w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, albo nawet w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, że możliwe jest gazowanie ludzi na wielką e, skalę. Gdybyście zapytali może na początku wieku dziewiętnastego, czy jest możliwe, aby, e, nie wiem, masowo e, mordować i zakopywać w dołach e, całe narody nawet, to wielu ludzi powiedziało, to, to, to nie jest niemożliwe. To jest tak absurdalne, że to jest niemożliwe. Hmm? To popatrzcie teraz na, na to. Zapytalibyście, y, podam ten mój ulubiony przykład na, na przykładzie samolotów i latania w tej chwili.
Gdyby mnie ktoś zapytał w dziewięćdziesiątym, nie wiem, piątym roku, kiedy już latałem samolotami po, po świecie i Europie, że będą mi sprawdzać y, obuwie, że będą, y, będę musiał wszystko zdejmować przed wejściem na, na odprawę, że nie będzie wolno wnosić napojów, że kabina pilotów będzie zamknięta, a nie ogólnie dostępna, nie można będzie się witać, przywitać z pilotem i tak dalej, e, i że nie wolno nawet kremów do rąk mieć i tak dalej, to bym powiedział, to jest absurdalne. No, ci, którzy latają samolotami, wiedzą, że to nie jest absurd, tylko, tylko norma dzisiaj. Gotowanie żaby. Jak powoli, powoli absurd staje się rzeczywistością. Zresztą wirtualne pieniądze, które już w tej chwili posiadamy i którymi dysponujemy. Jeszcze czterdzieści lat temu absurd. sto lat temu absurdem było latanie w powietrzu. Ale wracając do spraw społecznych, uważacie, czy, czy jest wśród was są tacy, którzy uważają, że absurdem jest to, że za chwilę Europa będzie, e, zachodnia Europa będzie absolutnym kalifatem, który będzie stał w opozycji i w wojnie ze środkową i wschodnią Europą, która pod krzyżami będzie niosła swoje kałasznikowy, celując je właśnie w, w kalifaciarzy. A biali Francuzi, Niemcy, Hiszpanie, Szwedzi będą masowo uciekać do wschodniej i środkowej Europy. I prosząc o azyl. Już się tak pomału dzieje. Może nie proszą o azyl, ale kupują domy w Polsce, w Szwecji, e, sorry, w, na Słowacji, w, na Węgrzech e, i uciekają do tych krajów. Ludzie z zachodu, z Wielkiej Brytanii też. dwadzieścia lat temu wszyscy uciekali na zachód, a teraz pomału zaczynają uciekać na wschód. Dlaczego? I czy to taki absurd? Z tą refleksją Was, moi drodzy, zostawię, a ja wracam do gotowania mojego gulaszu. E, gulasz, e, te gotowanie gulaszu, mam nadzieję, będzie już jutro opublikowane. O ile je zmontuję, bo muszę dzisiaj troszkę wcześniej spać niż zwykle, ale myślę, że zdążę. A jeżeli nie, to dostaniecie go jutro w, w, w trakcie dnia. Znaczy te, jego, czyli tego gulasza. Dostaniecie jutro w trakcie dnia. Życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji nadchodzącego tygodnia, zwłaszcza udanego poniedziałku, żeby Was nic nie wkurwiało. Yy, tak na dzień dobry poniedziałkowe. Yy, na dzień dobry poniedziałkowe życzę Wam też udanego, prawdopodobnie szybkiego, ale udanego śniadania. Wszystkim tym moim widzom, a jest ich wiem sporo, yy, którzy zaczęli już wakacje e, szkolne, to życzę przede wszystkim udanych wakacji, udanych wyjazdów. Wiem, że spora część z Was, bo no przynajmniej tych, z, z których są moimi widzami, a którzy są w wieku osiemnaście minus, czyli poniżej osiemnastki, jeszcze chodzą do szkół i właśnie mają wakacje, to od wielu z Was się właśnie chwali, że w poniedziałek, czyli jutro, wyjeżdżają na wakacje. Gdzieś tam, tu tam, tu tam, tu tam. Niektórzy lecą, niektórzy jadą, niektórzy biegną na te wakacje. Życzę Wam udanych tych wakacji, spokojnych przede wszystkim, bezpiecznych.
A, a dla moich e, widzów, którzy nie jadą na żadne wakacje, no to tak jak mówię, życzę wam udanego niedzielnego wieczoru przede wszystkim. E, I obmywamy się, no. I czekajcie na gulasz. I pozdrawiam was bardzo serdecznie. Posłuchajcie sobie Sade, ono też fajnie uspokaja. Hmm? No to do zobaczenia. Pa.